No i siemaneczko, ruszam na kolejną wyprawę. Dzisiaj sam. Pogoda w miarę plus 5 stopni jak na razie. Także pola odmarznięte. Mam jedno takie przeorane, które sobie tam chyba leżakuje. Zmierzam w jego kierunku i co? Widzimy się na miejscu. Narka. Dzisiaj na pokładzie szerszeń. Składamy go i lecimy w pole. No i lecę szerszeń, nie ma lipy. Ale mgła straszna. Dobra, widzimy się na miejscu. No i dobra, dotarłem. Dzisiaj cewka DD23, tryb multi. Zobaczymy, co tutaj wyskoczy. Może jakaś drobnica się trafi. Jak będzie słabo, to zmienię cewkę na dużą, mam ze sobą do pierwszego sygnału. No, sygnał taki skaczący od 30 do 40, ale bardzo ładny. Spróbujemy.
Co my tu mamy? Jakaś ładna blaszka. Nic poza tym. Sygnał 89 i taki kolcok współczesny. No i zmieniłem cewkę na dużą. Ta mała coś nie wiem. Coś ona mi nie pasuje. Pierwszy sygnał po 2 minutach. Jakiś kawałek zapięcia starego od czegoś. No i sygnał szarpany 74, 76 i sztuciec. No i dobra, mała zmiana miejscówki. Tam na polu coś było nie tak. Nic mi tam nie wychodziło. Ale jadąc po drodze tam zauważyłem, że jest tu pole po kartoflach. Ładne, ubite. Także próbujemy do pierwszego sygnału. No i pierwszy sygnał około 80 i nakrętka. No i co tu mamy? Amunicja. Dwie łuski na łódce. Zjedzone. Jest to jakaś mini blaszka zdobiona. Też jakieś chyba zapięcie było od czegoś. Ale strasznie delikatne. Cienkie jak papier. A już sztywno 46 i kawałek od haka mundurowego. Tylna część. No powiem wam, że na razie słabo. Myślałem, że to moneta, a to dupka od baterii. Już tyle przeszedłem. Sygnały są, ale same śmieci. Widzę, tam jeszcze jest pole przeorane za drogą. Ale tam pastuch może być włączony, bo tam naprzeciwko krowy są. Nie wiem, pochodzę tu jeszcze trochę i zobaczę. Może spróbuję tam. No i patrzcie, ponarzekałem i jest pierścień. Ale ładny. Oczywiście jakiś brąz, miedziucha albo coś takiego. Ale ładnie zdobiony. Oczka chyba tu nie ma nic. Musiało sobie wypaść. Ale nie szkodzi. Jest bardzo ładny. Sygnał 64, 16,4 kHz.
No i dobrze jest, dzień zrobiony elegancko. Jest pierścień. I sygnał 57. Jest plomba. Schonbeck. Standardzik tutaj taki. Jest następny strzał. Sygnał 62 i naparsteczek malutki. Nawet cały. Elegancko. No i jest w końcu pierwszy pieniądz. Adolfowe 5 fenoli. No i taki sobie 64 sygnał. I cywilek chyba. Stary, ładny. Patrzcie, jaki strzał. Nie wiem, co to jest. To nie jest chyba przypinka. Wygląda jak przypinka, ale wystaje tu kawałek łańcuszka z tyłu. Jest jakaś koniczyna. Nie wiem w sumie, czy to srebro, czy aluminium. Nie mam nawet jak tego tu wyczyścić. Zobaczymy na podsumowaniu. No i sygnał 54. I taki cywilek, też ładny cały. I kawałek klamereczki. No i nie wiem co, ale coś tu mam. Jakieś tak jakby dwa ogniwka z łańcuszka. Coś takiego. No i jest drugi pieniądz. Jeden fenol adolfowy, ale straszny zajazd. No i jest trzeci pieniądz. Tym razem jeden ziko z PRL. No i patrzcie, kluczyk od zegarka. No i pieniądz. 50 groszy z PRL. Dobra, na tamtym miejscu pasów włączony. Idę sobie tutaj na łączkę. Muszę przejść przez ruch. Szerszeniem sobie tu skitrą w rowie. I do jakiegoś sygnału. No i patrzcie, co znalazłem. Taką wielką, ołowianą kulę. A w środku ma chyba jakiś rdzeń stalowy. Kij wie co to.
No i długo, długo nic. Jest. Czysty 75 i guziczek. Bez niczego. No i jest dyszka z Weimaru. Rocznik. Nie widzę. 24 chyba. Elegancko. I taki kolesoniak. Ale normalnie bił tak sztywno 63. Myślałem, że milion dolarów. No i patrzcie, stały sygnał 65. Wykopałem. Mam to w grudce, jeszcze nie widziałem co to. Chyba jakiś guzik. Jest guzik. No, płaski. Bez niczego niestety.